Potrzebuję forecasta. Tylko jakiś kurde tutaj typ się zbudował.
Bierz kartę i spierdalaj z nią, jak najdalej.
Wiecie, jaki jest następny przystanek? Wyspa i miotła. Kurde, ciężko trochę bez emki się gra.
No właśnie dlatego wziąłem sobie dwie bronie i miotłę i...
No tylko nie masz ruszenia właśnie, jak tą miotłą grasz.
No właśnie, no, no, no.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Czemu ten typ siedzi w tym budynku?
Hm.
Laga ma.
Ej, to jest żart?
Kurwa, ty jesteś tego udany.
Ja te flapery wezmę, tak szczerze. Z chęcią.
Mi się wydaje, że potrzebujesz tego refresha.
Potrzebuję forecasta. Tylko jakiś kurde tutaj typ się zbudował.
Bierz kartę i spierdalaj z nią, jak najdalej.
Masz sto builda. Szczerze ci się łeb ogólnie? Po tym, co zrobiłeś?
Tak. Dalej jest ten bot nie wzięty, by the way, no rafcie. Ale chyba podziękuję, bo za nie się pierdolić. Z dziesięcioma, dziesięcioma buildami.
Nie no, ja bym tam podszedł, tak szczerze.
Wiecie, jaki jest następny przystanek? Wyspa i miotła. Ej, mam sobie ten sam typ cały czas, co ze mną idzie.
Musisz, musisz chyba ten, wejść na tego Discorda Fortnite Competitive Support.
Ej, bo chyba tylko nie ja chcę kurwa tą miotłę, wydaje mi się, z tej wyspy.
On chyba chce cię zabić, ten typ, bardzo.
Prosto, kurwa.
Ej! Czemu tam nie mogłem budować?
Mi się nie da na tyrolce budować.
Ten typ zbudował. Patrz, teraz jest zbudowany przecież.
No to zależy w jakich miejscach jakby.
A, tylko tej rampy nie mogę.
Tam centralnie, centralnie nie możesz. No.
O, przyszedł ten typ jak coś tutaj, co miałem fokusował. Ty, bo miotła chyba jest nieosi- nieosiągalna ogólnie. Ten typ full stream snajpuje jak chuj. Nie widzę innej opcji.
Zapalaj się jak najdalej od niego. No to tam na wyspę wejdzie przecież.
Już chyba wszedł.
<laughs>
Jeżeli to on. Ta to on, no, no, zobacz, co on odpierdala.
Jest kurwa niesamowite. Wow.
Jak tam, chłopy, trzymacie się? Halo?
To chyba
Cio.
No, ale już skończyłem.
dwie osoby z kanału grają.
Cio.
Nie, pan jak podjechał tą miotłę.
Ty, bo jak się gra miotą, to chyba trzeba only pompą grać. Tylko że ja nawet nie mam do pompy ammo.
Nie, nie chce mi się.
Dobra. Nara.
Mm, dobrej nocy.
Ej, dobra to było. W sumie to masz dwieście dziewięć ammo do pompy teraz.
Tylko nie wiem, czy przeżyję rotację lotniową zero. W sensie miotłową.
Możliwe, że przeżyjesz.
Bo ostatnio zostałem trochę.
To jest pięćdziesiąt procent szans.
Się nie wiem, czy na fidzie się opłaca, bo wydaje mi się, że jestem bardziej podatny na ataki wtedy. Bo le lecę, lecę jak ogórek wtedy.
Padania z tej miotły jest jebana.
A co kurwa, ogórek to tego? W zwolnionym tempie spada, czy co?
Ej, co to jest za late game?
Nie?
Jak kurwa na midliście u Maćka normalnie.
Ale napierdalasz z tej pompy, jak Maciek w sumie na tym lejcie.
Halo?
Tak samo z, z jedną, jedną bronią grał.
Boty?
Jak chcesz full wypierdalać jak coś.
Masz dwie pompy jak coś.
Ile mam ammo w pompie?
Nie wiem. Pamiętam.
Czemu nie mogłem... Ja pierdolę! Ej, nie mogłem kurwa schować tej lotni jebanej po tej miotle. No nie wiem, no.
Ale to tak działa.
Jakby mi tego nie rozłożyło, to bym wygrał. Tutaj ziomek chyba myśli, że jak ma kurwa zbudowany box na forecastie, to, to znaczy, że ten, że go weźmie. Na solo. O, zajebiście, dużo się to da, kurwa. Dawaj, po sprayu, kurwa. Coś mi tu kampi, kurwa. Jeszcze ten z musiał tu boksy wybudować, żeby było kurwa trudno, ten, ten noob jebany pierwszy, co go zabiłem.
Nice.
Ja pierdolę. No później na tą trochę usłyszałem. Teraz mam pasożyta na, na wyspie. Oj, no to już nie poradzę nic. Chyba nikt nie chce miotu i tak. Kurde, ciężko trochę bez emki się gra.
No właśnie dlatego wziąłem sobie dwie bronie i miotłę i, i zabiłem trzech gości w lecie i jednego meda miałem.
No tylko nie ma rzeszenia właśnie, jak tą miotłą grasz.
No właśnie, no, no, no.
O kurde. O! One tap!
Hm.
Miałem jedno ammo w M C. Marzenia był jakiś bug z miotłą, że możesz się wyjechać full damage i mi by się to przydarzyło akurat.
W sumie to mówiłeś, że ten, że free win na Middle Eastie u Maćka był. No teraz wygrał.
O kurde.
Ty coin! Zero pina! Stream jest.
Widzę, oglądam. Jak ci się zonik cofa.
Taka ciemno.
Tam był lód ogólnie, kurwa.
No.
Jeszcze jaki?
O kurwa. Tam na górze powinien być.
Lolo.
Nice.
I coś zon ci się wraca znów.
Kurwa, szkoda trochę, że się cofa tam zon.
Wiedziałeś o tym chyba.
Co ty robisz?
Musisz się Michała zjebać?
Ja pierdolę osiem H P, kurwa. Dwie gry z rzędu typ miała dziesięć H P, o tyle samo H P chyba. Dwa razy osiem H P.